Gościu, dzień dobry, witam serdecznie. Po pierwsze, z mojego kanału i z mojego pierwszego filmu. A po drugie, witam z Pragi, tej czeskiej Pragi. A co robimy w Pradze? Poza słodkimi deserami. Podobno mają tu najlepszego burgera w Europie i jeden z najlepszych ramenów w Europie. Więc na pewno postaramy się to sprawdzić. A poza tym mają całkiem sporo ciekawych atrakcji oraz miejsc, więc zerknijmy. Pierwszy przystanek ramen. Według Google'a w Czechach chyba czwarty ramen, a według TripAdvisora
Ogłaszają się na Instagramie jako najlepszy ramen w Europie. Także sprawdzimy to.
sprawdzimy. Mamy porównanie, bo na razie dla nas numer 1 znajduje się na Śląsku. Ciężko go pobić, a trochę tego jedliśmy. Dobra, rameniki zamówione. Dla mnie klasycznie wszędzie ten sam, czyli tantan, a drugi tonkotsu.
Sugerowałam się zdjęciem na Instagramie.
A ja wszędzie biorę zawsze ten sam ramen, bo jest delikatnie ostry. Tutaj są akurat dwa poziomy ostrości, wybrałem jedynkę, bo pan powiedział, że mogą ale podziękowałem. Ludzi nie ma tu za dużo. Na zewnątrz stoliki w sumie zajęte, w środku pusto, ale jest jeszcze dość wcześnie. Czekamy, obejrzymy. 500 gram ramena. Thank you very much. Dla mnie bardzo porównywalny do mojego ulubionego ramenu. Czym się różni w sumie? To, że mamy całe jajko, nie jest na pół. No i na duży plus właśnie to, że listek nori nie był zamoczony w samym wywarze, tylko leżał sobie z boku na talerzu, że kto nie lubi, może śmiało go wyciągnąć i odłożyć.
Wyrzucić.
Tak też zrobiłem. Ja nie przepadam za takim rybnym zapachem potem tej zupy. A mi się to tak kojarzy niestety. Ale bardzo dobry ramen, szczerze powiedziawszy, trochę na każdym wyjeździe w sumie gdzieś testujemy ramen. Dla mnie na razie top 3 jakie jadłem, a troszkę tego było w różnych miejscach i w Polsce, i w sumie w Europie, no i w Ameryce. Tam nie przypadam do gustu, mimo że restauracja miała dwie gwiazdki, grubaska z opon.
Myślałam.
To jest dla mnie takie top 3 chyba. Bardzo podobne do tego, który jemy z reguły w Gliwicach. Na razie ramen numer 1. Tu taka dwójeczka. Trzeci jaki dobry jadłem, było to niedawno dość w sumie w Lyonie, ale nazwy nie pamiętam. Ogłaszają się jako najlepszy w Europie, ale czy najlepszy? Chyba nie, ale na pewno na razie w czołóweczce.
Jeśli chodzi o ceny, to mój tantan niecałe 300 koron, czyli 55 zł na chwilę obecną. Twój tonkotsu 140 koron, więc 57 zł około, czyli myślę, że ceny jak w większości ramenowni w Polsce. Pierwszy ramen na kanale, mocne 9,1 na 10. To jest taki smak, który do mnie przemawia, a u ciebie?
8, 7. Ja chciałabym więcej, może jakiegoś warzywka, znaczy pak choya albo coś takiego, bo ten ramen jest dosyć taki ciężki. Jest jajo, jest boczuś, jest ten makaron. I tak to był w sumie tylko taki imbir, a brakuje jakiegoś takiego warzywa.
Pojadła? To idziemy łazić. I co on przedstawia?
Tańczącą parę.
Amerykanów.
Amerykanów, tak. Amerykańskiej aktorki Ginger Rogers i jakiegoś Freda.
<laughs>
Na górze jest taras widokowy. Zaraz obczajmy, czy można tam wejść za darmolca. Chciał pierwotnie zaprojektować taki sam w Warszawie, ale w Warszawie się nie zgodzili, bo im się nie podoba styl taki dekonstruktywistyczny.
Trudne słowo. Można skorzystać z tarasu, ale za 150 koron czeskich. Chyba że kupicie sobie kolkę za 90, wtedy macie kolkę i widok. Jedna chyba z najbardziej kojarzących się atrakcji, czy bardziej może miejsc kojarzących się z Pragą, Most Karola. Na całym moście znajduje się 30 różnych pomników, ale kto jest na tych pomnikach? Ja nie wiem tego, ani sprawdzałem. Są to randomowi ludzie, więc jeśli chcesz być na pomniku, przyjedź do Pragi, zgłoś to.
To musisz być albo arcybiskupem, albo księciem.
Ale na pewno nie youtuberem, ani sportowcem. Ale kto wie? To ty robisz?
Vloga nagrywam.
Z o czym?
O Pradze.
Co ty robisz tu?
Nie fikaj.
Kim ty jesteś?
Nie znam cię.
Zniszczę cię.
Idziemy na frytki.
Dobra, chodź, lubię cię. Dla fanów Starbucksa i kawy. Teraz naprzeciw Galerii Narodowej, obok Pałacu Królewskiego, można wejść sobie na taras Starbucksa z takim widoczkiem. Widać całą panoramę Pragi. Na wprost Galeria Narodowa, a na moje prawo Pałac Królewski, a za nami panorama Pragi.
Tu znajduje się ten taras. A jak zejdziecie sobie niżej, mniej turystycznie, więcej miejsca. Dobrą kawę tu mają. Elo. Dlatego idziemy jeść. Ludzie mówią na YouTubach i piszą w internecie, że znajduje się tutaj najlepszy burger w Europie. Sprawdźmy to zatem. Cheeseburgerek zamówiony, odebrany, zjedzony. Czekaliśmy może 3 minuty, więc bardzo szybko. Kosztował 295 koron, 56 zł około. Jedyne, czego się bałem, to właśnie te mięso, bo robią to tylko i wyłącznie z takim krwistym mięsem. Z zewnątrz przysmażone, w środku raczej czerwone.
Ale w ogóle tego nie czuć.
No tak, ale w ogóle tego nie czuć. Najlepszy burger w Europie. Dobry, bardzo dobry. Znaczy, nie smakuje jak klasyczny burger, bynajmniej u nas. Jest to takie spójne, tego mięsa wcale nie czuć, że jest na pół surowe. Wszystko gra, ale jest bardzo malutkie.
Do rączki.
Jeśli się chcecie najeść, to nie tu, chyba że weźmiecie sobie dwa. Ale jak chcecie spróbować najlepszego burgera w Europie według wielu, to czemu nie? Mi bardzo smakowało. Jest to coś innego niż taki klasyczny burger, ale co? 9. 9 na 10 według mnie. Dobry. Ramen miał 9,1, burger ma 9. A żeby dostać dziesiątkę, to nie wiem, co by musiało być w sumie, więc dziewiątka to jest taka bardzo dobra ocena według nas. Dziesiątka musiałoby nas czymś zaskoczyć po prostu. Musiało być coś naprawdę bardzo wyjątkowego, żeby ta dyszka wpadła. Ale klimatyczne miejsce. Bardzo dużo lokalsów przychodzi po jakieś szyneczki. Przez szybkę można sobie popatrzeć. Knedliki czeskie. Restauracja nazywa się Knedlin. Idziemy zaraz to sprawdzić. Na słodko, ziomek, na słodko. Braliśmy pistacjowy, karmel z orzechem, serowo-czosnkowy, kaczka z kapustą. 70 koron za jednego, czyli nieco ponad 10 zł. Karmel z orzechem. Ojej. Kaczka z kapustą. Poszarpana widać.
Z tych czterech, które mieliśmy, dla mnie chyba numer 1 orzech i karmel.
Orzech.
Druga mimo wszystko kaczka z kapustką. Pistacja twarda, no. Czosnek z serkiem trzeci. Chociaż pistacja z tym czosnkiem dałbym na trzecim ex aequo, bo tu słone, tu słodkie, ale tak samo jakby bez szału. Ale też nie było jakieś złe, żeby było złe. No pistację najbardziej liczyłem, dlatego chyba się zawiodłem. Mało pistacjowe. Gościu, jak ja się zapchał. Jest koniec. Poza mostem Karola i zegarem astronomicznym, kolejnym z najbardziej odwiedzanych miejsc jest chyba ściana Lennona. Yes, please. Całkiem niedaleko tej ściany znajduje się również podobno najwęższa uliczka na świecie. Jeśli chodzi o najwęższe rzeczy, to po wczoraj mam uraz. Byliśmy na ruinach zamku, było tam bardzo wąskie przejście. Byliśmy ciekawi, czy się zmieszczę wszerz, ale zresztą zobaczcie. No i wszerz może i się zmieściłem, bo niestety już nie chciała przechodzić. Jeszcze kilka akcesorii na barki trener i nie przejdziemy. Za mną znajduje się najstarsza sala gimnastyczna w Europie, wybudowana w XVI wieku. Cała ozdobiona takimi malunkami, które nazywają się sgraffiti, takie graffiti przez S. I grano tu w tenisa i w badmintona. Później przerobiono to na salę jeździectwa konnego, stajnię dla koni, ale została też spalona podczas II wojny światowej. Spłonął sam środek i jak się przyjrzycie na tych graffiti, w pewnym czasie komuniści domalowali sierp i młot, co można zauważyć do dziś. Znajduje się właśnie tam u góry.
A jako że najstarsza sala gimnastyczna w Europie, szkoda by było nie skorzystać. I tym zacnym widokiem w tle żegnamy się ze stolicy Czech. Jeśli wytrwałeś do końca, dziękuję, dziękuję. Daj jeszcze suba i widzimy się następnym razem. Pozdrawiam.